Witam YouTube'owicze, Macos z tej strony. Kolejny mecz StarCrafta dwa. Jak zwykle Dark Reko i Bulik dwa v dwa. Gramy dziwko, przeciwko Protosowi i Zergowi. Zacznijmy. To jest dosyć ciekawy mecz, ponieważ pokażę, że choć na początku mocno się przegrywa, to można naprawdę dać jednak radę. Zobaczycie. Ja rozpocznę oczywiście od e, Fast, Fast Expand. Bulik będzie stawiał baraki. Nasz przeciwnik Zerg, z tego co widzę. Przyspieszymy trochę ten replay. Tak, ja pokazuję tutaj, żeby, że grałem przeciwko Zergowi, żeby Bulik nas tutaj szybki wall-off zrobił. Zerg wysłał scouta. Tutaj probka. Ta probka okaże się dosyć felerna przez pewien czas, zaraz zobaczycie czemu. Tutaj będzie reaktor przed spawning poolem u Zerga. Protos. Protos już stawia gateway. I bierze gaz. Czyli będzie coś funky. Nasz wall w połowie gotowy. Ja już poszedłem na ekspansję. Zaraz powinien polecić Evo u mnie. Mój partner w grze dalej poprawia swoją ekonomię. Budując oczywiście tutaj dalej wall-off. Teraz ci już powinni mieć Evo i zaraz zobaczymy, czy to jest, co to jest? Czy to jest Zergling? Hmm. Ciekawe, czemu tutaj postawił. No dobra, to jest... A nie, to jest Overlord. Przepraszam, zobaczymy Overlorda. I teraz zobaczymy Zerglinga. Tu już mamy Cybercore, dwa, trzy gatewaye. Baraki ze strony mojego partnera. Ich Overlord sobie tutaj stanie. Zobaczycie czemu zaraz, po co. U mnie już jest, stoi Evo. Prawdopodobnie budują się Queen. Dokładnie, zaraz zaczniemy injektowanie. Larwy. I teraz zobaczcie, oni tutaj stawiają pylon. I przez długi czas to będzie duży, duży, duży problem dla nas. Teraz staje Baneling. Nie, e, Evolution Chamber. A Baneling już jest. Są Zerglingi. Jeszcze nie Speedlingi, ale prawdopodobnie... Zobaczmy, czy, czy gdzie ma ten swój... Tak, Speed Upgrade już idzie. I upgrade do Hatchery.
Ja oczywiście wstawiłem Roach Warren i zaraz będą produkowane roache. Więc jak widzicie, odkryliśmy dosyć niemiło, że tutaj gdzieś jest pylon i robi nam warping. <clears throat> Niestety przez długi czas teraz będziemy się tutaj bujać z tym, z czego buli, bulika ekonomii to strasznie ucierpi. Zaraz podniesie do góry to. Te zaraz zostaną zmorfowane. Jak widzicie, atakują nas. Moje roache powinny tutaj zaraz przylecieć i w tym momencie zacznie się dosyć taka, no powiedzmy, ostra wymiana armii. Tutaj mówię Bulikowi, że nie wyciągał ich, ja postaram się rozwalić ten pylon, który będzie nas dosyć mocno, mocno walił. Ja tutaj zblokowałem wejście, żeby nie mogli wlecieć zerglingami, bądź banelingami, wolę to wziąć na siebie. A myślę, że banelingi nie są aż tak, aż tak świetne przeciwko roachom, a poza tym, no, trzeba troszeczkę, przynajmniej w tym stadium, no poza tym lekkie makro powinno załatwić sprawę. Tutaj dalej niestety morfują się zeloty i dosyć ostro niszczą moje partner, mojemu partnerowi mm, jak to ekspansję, znaczy nie ekspansję, maina, e, tylko niestety ja tutaj wychodzę i próbuję to zniszczyć. Chociaż stwierdzam, że no cóż, muszę poświęcić roache, byle rozwalić to. Zostałem zczyszczony, ale ja mam cały czas więcej roachy w produkcji. Jest tylko w tym momencie jeden, z tego co widzę jest, ale zaraz będzie ich więcej przez pewien czas tutaj. Gdy teraz nam wjechali, mogliśmy mieć duży problem, ale widzicie, powracają, ich armia tu powraca, morfuje się dalej. No niestety będzie u nas taki harassment no ostry będą nam tutaj robić. Moje roache już są na dole, czekają, bo tu jest ich coraz więcej. Tu straciłem Queen niestety, przy jednym z pushy. Ale Queen zaraz powinna zostać odbudowana. Wall of powraca. No niestety zaraz powróci Pylon, który też będzie morfował. Co nie pomyślałem, że można byłoby tu postawić po prostu roache, żeby to atakowały. Ach, no nic, ten gościu coś chyba usnął. Przez chwilę. Moi roache jest tutaj więcej oczywiście. Moje roache cały czas będą, już jest piętnaście, dziewiętnaście. Więc Bulik jest bardzo, bardzo ostro w plecy z ekonomią. Znaczy ze wszystkim jest w plecy. I w tym momencie już zastanawiamy, czy nie zacząć wyjść, czy nie wyjść z gry. Ale ja, Bulik chciał już wychodzić z gry, ja mówię, nie, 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 poczekaj, damy radę, ja to odepchnę w jakiś sposób, zobaczymy. Najwyżej, widzicie tutaj, <laughs> mój Queen przeżywa te banelingi. To jest po prostu jakimś szokiem, ale nie przeżywa zerglingów niestety. Teraz drugi albo trzeci już ginie, ale to nic. Teraz yy, mówię, no nic, trzeba się pozbyć tego pylona, bo jeżeli tego pylona się nie pozbędziemy, to będziemy mieli cały czas takie warpiny i będzie do dupy.
Widzicie, podwójne Evo, zaraz będzie te upgrade'y będą szły na, do moich roachy. Wszystkie tak jednostek. I stwierdziłem, jak inteligent, że może zestrzelę go stąd i go zabiłem. W momencie Bulik musi szybko odbudować ekonomię, ja tutaj z przodu bronię i zobaczycie teraz. Teraz w tym momencie zacznie powoli gra iść w drugą stronę. Banelingi jak zwykle czyściły Marinesów straszliwie. On mnie też zabolał, ale... Ale jak widzicie, nie ma problemu, straciłem no całkiem sporo, ale... Constant production, constant production, cały czas musimy produkować unity, jeżeli cały czas będziemy produkować unity, nawet po dwa, po trzy, to i tak będziemy, będziemy wygrywać. No i teraz ja mówię, słuchaj, Bulik, musimy iść, bo nie możemy czekać na kolejny ich tutaj atak. Zerglingi mówię, że zczyści ich, więc okej. Okay. I musimy, ja idę cały czas push, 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 wchodzimy do nich do bazy, o, aż tutaj sobie creep zrobili. Wchodzę do Protossa do bazy. Mówię, że atakuję od razu, pierwsze, którą chcę zaatakować, to Nexus. Teoretycznie powinienem najpierw zaatakować jego e, Warp Gate'y, a bardziej e, pylony, ale jak widzicie, to wszystko jest ładnie pokryte pylonami, więc zanim rozwalił pylony, to bym zginął, więc widzicie, że Nexus jednak jest ważniejszy. Tutaj mocno, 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 ja mówię, muszę to poświęcić, muszę, muszę to zniszczyć, bo jeżeli tego nie zniszczę w tym momencie, to będzie kiepsko. On sobie wziął tę w ogóle ekspansję, do której zaraz przyciągnie drony, czego ja nie zauważyłem, przez to po prostu zginąłem, ale nic. Ekspansja mu niewiele da. Marinesi idą, będą tutaj walczyć ze speedlingami. Moje roache dalej oczywiście idą. Szybko, szybko pomagam wyczyścić to, co było. Pamiętajcie, że w tym momencie mam już plus jeden upgrade do wszystkiego. Są bardzo ważne przeciwko banelingom, bo banelingi będą najmo-, najmocniej mnie tutaj bolały. Reszta takie widzicie, to takie, to to się snajpi po prostu bez problemu. Roache mają jeden z moich ulubionych jednostek. Tu znowu to zabolało, au. Więc moje makro zwaliłem zamiast pocią-, wyciągnąć do tyłu. Powinienem roach speed w-, zrobić, ale <laughs> zapomniałem po prostu. To nie chodzi o taktyki, po prostu czyste za-, zapomniałem, tutaj zostaje zczyszczony po raz kolejny. Ale pamiętajcie, cały czas injektuję moimi queenami na dwie bazy, cały czas mam constant production, cały czas produkuję unity, cały czas te unity będą tutaj spływać, jak widzicie spływają przez środek mapy, bo waypoint jest stawiony tutaj. Tak samo to zrobił Bulik. I moim głównym zadaniem mówię, Protos musi zginąć, po prostu. To, to była rzecz, którą powiedziałem. Protos musi zginąć, idziemy najpierw na Protossa, jeżeli zginie Protos, to tutaj ten Zerg nic nam nie zrobi. Jak widzicie, dalej, dalej niestety moje moje roache tutaj zaczynają ginąć. Nie wiem, czy ten roach zaczął atakować, nie zmakrowałem go. I tutaj banelingi, banelingi, ale tutaj już duża, duża, duża formacja roachy. Zobaczcie, zobaczcie, pięknie, pięknie i on ucieka, dobrze to robi, bardzo dobrze to robi, ale niestety, jeżeli zaczniemy makrować roachami, a byliśmy na klipie, to no, Fajnie. No i w tym momencie tutaj to tak naprawdę już będzie G G dla e, Protosa, ponieważ no mój Konstant... Zobaczcie, te lingi nic nie mogą zrobić. Banelingi tak, ale lingi... Znaczy, lingi się rozbiły, nawet nie zabiły ich tutaj, bo tu nikogo nie straciłem. No tam oczywiście ledwo żyją, ale, ale żyją i mogą atakować dalej. Bulik, Bulik wrócił do gry. Pompuje Marinesów maksymalnie, jako mięso armatnie, ale, ale daje radę. No i tutaj już snajpimy tylko po kolei wszystko, co jest, jak widzicie. No i od niego zaraz powinniśmy zobaczyć G G, no bo jakby inaczej. Ja mówię, Bulik, dobra, jak już, już tutaj to załatwię, idź, idź na Zerga. Myśmy nie wiedzieli, że oni mają tą ekspansję, no ale nawet jakby teraz zaczął budować gateway, to już by nie obronił swojego partnera przed tym, co na niego idzie. Zobaczcie. Zerglingi nic nie mogą zrobić. Pobiegały dookoła, pobiegały. Bum, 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 bum. Dziękuję. Chyba nic nawet nie zginęło, jak zwykle. Zerglingi w tym momencie już nie są potrzebne. No i wychodzi Zerg i tuż po nim wychodzi jego partner. No i oczywiście Bulik też wychodzi, bo wygraliśmy. G G dla nas, czyli ta gra, jak widzicie, pokazała, że nie musimy że nie musimy wychodzić na początku, jeżeli zostaniemy jakimś cheesem, tak jak tutaj. Nie, no, tu mój Overlord powinien stać, tu, tu i tu. No i tu też, bo tu też można pająk. Tu powinien stać moje Overlordy i widzieć to. No ale niestety, no <laughs> jesteśmy w brązowej lidze, nie pomyśleliśmy o tym. Ja w ogóle zapomniałem, o, że coś takiego może tu się zdarzyć. Mm, też nasz scout nie był dobry. W ogóle chyba nawet nie było tutaj scouta, z tego co pamiętam. A nie, przepraszam, był scout, ale no nie wyscoutowaliśmy tego, że tak może się zdarzyć. Cóż, ale tak jak widzicie, wygraliśmy summa summarum, odbiliśmy puszę yy, i to pokazuje, oni, oni nie mieli ekspansji przez długi czas. Myśmy mieli, ja miałem dwie ekspansje, z których cały czas pompowałem roache, cały czas yy, injektowałem queen, queenami, nawet jak padały, to zaraz odbudowywałem, injektowałem. I w ten sposób odbiliśmy się i od razu zrobiliśmy push. Mogliśmy tylko ten push dzięki temu zrobić, że miałem jakiekolwiek jednostki. Bulik też już wtedy odbudował się. Poszliśmy, zaczęliśmy powoli, powoli, powoli pchać się do przodu i wygraliśmy. Jak widzicie, no nie poddawać się. To jest najważniejsza rzecz, nie poddawać się. Dobra, to Macos, do usłyszenia w kolejnym meczu StarCrafta. Pa, pa.